Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym porozmawiamy sobie o jednym zapachu. Będzie to jeden zapach z marki odpowiednikowej. Jest to marka Dossier, amerykańska marka, która tworzy odpowiedniki. Jeżeli jesteście zainteresowani tym zapachem, jeżeli jesteście zainteresowani tą marką, to serdecznie zapraszam Was do oglądania i od razu mówię, jeżeli ktoś jest bardzo wrażliwy na temat odpowiedników, to po prostu niech tego filmiku nie ogląda i bezsensownie nie komentuje, bo ja już wielokrotnie wypowiadałam się, jakie jest moje zdanie na temat odpowiedników i tyle, <laughs> także nie będę z tym dyskutowała. Oczywiście wszystkich na początku zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, wciśnijcie subskrypcję, wciśnijcie dzwoneczek, 2 razy w tygodniu filmiki pojawiają się na moim kanale we wtorki oraz w czwartki o godzinie 15 oraz na kanale anglojęzycznym, który tutaj jest podlinkowany również w opisie. W poniedziałki filmiki na kanale tym się pojawiają o godzinie 18 i jestem też na TikToku, jeżeli tam chcecie mnie zaobserwować, jeżeli macie TikToka, to też tam Was zapraszam, na Instagram również zapraszam, cokolwiek, także dobra. Dzisiaj będzie o marce Dossier, kolejna marka odpowiednikowa i powiem Wam, że no jak to zwykle bywa, miałam nie kupować. Ostatnio przecież miałam tyle zapachów od Profumolabo do testowania, także bez przesady. Natomiast oglądałam filmik Kasi Miss Kate i ona kupiła jeden odpowiednik od marki Dossier właśnie, tyle że ona miała odpowiednik zapachu Kilian, jak to jest, Love Don't Be Shy, o tak. Ja ten zapach lubię, ale nie jestem jakoś oszalała na jego punkcie. No natomiast weszłam sobie na Allegro, bo właśnie tam można kupić odpowiedniki Dossier i zaczęłam przeglądać te zapachy. Nie ma jakby tak napisanego, wiecie, w opisie aukcji, niekiedy, wiecie, nie ma tej informacji, co to jest za odpowiednik, więc trochę trzeba tego poszukać. Akurat ten odpowiednik, który kupiłam, na jego temat informacja była totalnie, totalnie <laughs> nie wiem, co mówię, także okej. Na jego temat była informacja. Ja tutaj mam odpowiednik Flowerbomb Viktor & Rolf. Kupiłam ten odpowiednik z tego względu, że już na ten zapach miałam chętkę. Kiedyś posiadałam odpowiednik z FM-u właśnie, Flowerbomb Viktor & Rolf i chciałam sobie ten zapach przypomnieć, odświeżyć. Wielokrotnie też myślałam o butelce oryginalnej. Zobaczymy, jak to się skończy. Być może kiedyś taką butelkę dodam do swojej kolekcji. Nie wykluczam, bo jest to bardzo, bardzo ładny zapach.
I zapach, który tak naprawdę zapamiętałam zupełnie inaczej, ale o tym za chwilę. No i nie to, że to było Flowerbomb, to jeszcze cena była absolutnie absurdalnie niska, 29 zł za 50 ml. No już nie dobijałam do Smarta, bo oczywiście musiałabym wydać jeszcze na jedną flaszkę, nie chciałam też multiplikować flaszek w swojej kolekcji, nie chciałam dodawać niczego. Także łącznie z przesyłką chyba z 37 zł zapłaciłam za 50 ml, więc to jest no bardzo, bardzo dobra cena. No i zastanawiałam się, jak to będzie z tymi perfumami. W ogóle marka Dossier, tak jak mówiłam na początku, jest to marka odpowiednikowa amerykańska. Ja kiedyś ją widziałam na YouTubie, no ale nawet nie szukałam, bo no wiadomo, amerykańskie u nas tego nie ma, ale jakoś właśnie chyba ostatnio pojawiła się ta marka na Allegro, a więc można sobie sprawdzić. Większość zapachów za 50 ml kosztuje 56 zł. Ja nie będę, wiecie, kupowała nie wiadomo ile, po prostu miałam ochotę na Flowerbomb, dlatego kupiłam, no i pomyślałam sobie, że dobra, to tutaj zrobimy taką recenzję pojedynczą, pokażę Wam, jak wygląda opakowanie, jak wygląda sam zapach i o samym zapachu opowiem. Także tylko dlatego kupiłam. Muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona. Tutaj jedna z dziewczyn mi mówiła właśnie w komentarzach, że kupiła jakieś odpowiedniki z Dossier, że są dobre. No tak jak ja zawsze mówię, no z odpowiednikami to tak 50 na 50, no tak jak Wam mówię, Jodejma jest super, Profumolabo jest super, to mi się podoba, no ale tam gdzieś zawsze, zawsze jakiś taki lekki opór mam, czy to będzie dobre. Natomiast Kasia mówiła właśnie, że ten odpowiednik Kiliana jest świetny, no i ja ten Flowerbomb zdecydowałam się zakupić, więc w ogóle odpowiednik przychodzi do Was w takim kartoniku. No myślę, że to jest bardzo fajne i tutaj w ogóle ten kartonik jest taką niespodzianką, bo on bardzo ładnie w środku wygląda. Tutaj ma właśnie no jest czerwony po prostu. Designer Quality, Iconic Scents. Tutaj mamy taką karteczkę, oczywiście to mi musiało wypaść. Tutaj mamy taką karteczkę, na której mamy taki, wiecie, taką butelkę perfum, którą tutaj słabo widać, bo to się wszystko odbija, to jest białe. Mamy taką karteczkę. No i z tyłu właśnie mamy napisane, co to jest za zapach, jaka to jest inspiracja. Ja mam zapach Gourmand White Flowers, czyli jak już powiedziałam, jest to Flowerbomb Viktor & Rolf. Tutaj możecie zobaczyć, jakie są właśnie nuty zapachowe, właśnie czego jest to inspiracja. No i tak naprawdę tyle. Koncentracja 18%. No także myślę, że jest to taka dosyć prezentacja na dosyć no, wysokim poziomie, bardzo fajnie, minimalistycznie. No i w ten sposób wygląda ta butelka. Bardzo mi się podobają te butelki, muszę Wam powiedzieć. Jest to właśnie, tak jak mówię, coś bardzo takiego minimalistycznego i równie dobrze mogłaby taka butelka sobie stać gdzieś w perfumerii niszowej.
Bo jak wiemy, marki niszowe takie minimalistyczne zapachy, takie minimalistyczne butelki mają. Bardzo porządne wykonanie jest tej butelki. Tutaj mamy właśnie nazwę zapachu, mamy nazwę marki, no i tutaj mamy też nuty zapachowe. Jest to całkiem, całkiem fajne. No i koreczek, który jest magnetyczny. Bardzo, bardzo fajna rzecz, powiem Wam. Naprawdę jak za 29 zł. Totalna rewelacja. Także no po raz kolejny Wam mówię, że odpowiedniki bardzo miło mnie ostatnio zaskakują. Nie mam pojęcia, jakie są inne odpowiedniki z tej marki, czy płaskie, czy dobre, czy niedobre, nie wiem. Na mnie, jeżeli chodzi tutaj o ten zapach właśnie Gourmand White Flowers, no na mnie ten zapach, powiem Wam, rozwija się świetnie, ale mówię, tak jak zawsze, to na mnie. Jeżeli ktoś kupi ten zapach i będzie mi tutaj marudził w komentarzach, że ja mówiłam jedno, a on czuje drugie, nie odpowiadam na takie komentarze, bo są totalnie bezzasadne. Na każdym zapach układa się inaczej, ale to już też wspominałam, więc nie będę się powtarzała. Trzeba przetestować. Ten zapach, ja Wam muszę powiedzieć, zapamiętałam kompletnie inaczej, znaczy kompletnie jest podobny do tego, co nosiłam kiedyś, do tego odpowiednika, natomiast jest tutaj fantastycznie, jest tutaj przejrzyście, jest tutaj wyraziście, jest tutaj o wiele lepiej. Odpowiednik, który nosiłam kiedyś, był taki przykurzony, przymulony, bardzo taki właśnie odpowiednikowy. No ja zużyłam oczywiście cały tamten odpowiednik, bo ja wtedy tylko i wyłącznie odpowiedników używałam, ale nie było to jakieś, wiecie, takie super, super doświadczenie. Tutaj naprawdę jest wszystko tak przejrzyście, czyściutko, wyraziście, bardzo, bardzo fajnie. No i co my tutaj mamy? W nucie głowy mamy bergamotkę, zieloną herbatę, frezję, jagody, znaczy berries, no jagody, takie czerwone owoce można powiedzieć, albo jagody, już teraz nie pamiętam, jak to było na Fragrantice. W sercu mamy białe kwiaty, orchideę, róże i w bazie mamy piżmo, paczulę, karmel i wanilię. Czy tutaj w ogóle jest to tożsame z Viktor & Rolf Flowerbomb, ta cała piramida zapachowa? Z tego co sprawdzałam, to chyba tak. No ale powiem Wam, że naprawdę ten zapach jest rewelacyjny. Na mnie ten zapach trwa cały dzień, tak jak mówiłam, i bardzo jest intensywny też. Muszę Wam powiedzieć, że na ciuchach utrzymuje się naprawdę kilka dni. I też przyznam, że znowu jest to ten efekt, który otrzymuję za każdym razem, kiedy zapach mi się bardzo, bardzo podoba, czyli słabo go dosyć czuję na sobie, jak nim psiknę. Także tutaj miałam taki problem, odstawiłam go teraz, bo w ogóle muszę Wam powiedzieć, że odkąd ten zapach do mnie przyszedł, ja go nosiłam chyba 4 dni pod rząd. No tutaj troszeczkę już widać, nawet nadgryzłam ten zapach. Bardzo przyjemnie się użytkuje tą buteleczkę w ogóle. Sama nazwa też bardzo jest taka kusząca, Gourmand White Flowers. I to jest absolutnie mój vibe obecnie. Ja, tak jak mówię, nie lubię typowych gourmandów, ale przełamane czymś uwielbiam.
No i białe kwiaty uwielbiam, natomiast teraz chcę czegoś więcej troszeczkę od nich, czyli żeby one miały właśnie jakiś dodatek, jeżeli mają dodatek gourmandowy, no tym lepiej dla mnie, przynajmniej takie mam teraz smaki zapachowe, do tego mnie ciągnie, więc ten zapach idealnie wpisuje się w to DNA. Bardzo, bardzo przyjemna rzecz, niedroga, warto sobie spróbować. Ja już też nie pamiętam dokładnie do końca, jak pachnie Flowerbomb Viktor & Rolf. No, wąchałam kiedyś w perfumerii jak najbardziej. Jest to zapach no praktycznie identyczny jak dla mnie, ale jakie są niuanse, nie powiem Wam, bo nie testowałam ostatnio na sobie, także nie powiem. Chyba może gdzieś tam mam próbkę u siebie, więc jeżeli wygrzebie się, jeżeli się nie skończyła, to mogę to sprawdzić. Natomiast oceniam sam ten zapach od Dossier i jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jest właśnie, jak psikniecie, to jest tak, wiecie co? A psiknę sobie, bo w sumie stęskniłam się za nim. Noszę dzisiaj zupełnie coś innego, ale muszę Wam powiedzieć, tak mnie do niego ciągnie. Jest na początku właśnie tak fajnie herbaciano i słodko jednocześnie, wyraziście. Ja tutaj czuję wyraźnie kwiat pomarańczy. Jeżeli ktoś nie lubi kwiatu pomarańczy, to niech sobie da z tym zapachem spokój. Natomiast czuję tą też taką fajną właśnie herbacianość. Ja bardzo lubię też, jak jest herbata w perfumach, no ale właśnie nie taka zwykła, nie taka sama, tylko z czymś. Więc tutaj wszystkie te składniki, które lubię, są połączone właśnie z czymś, dając taki no bardzo ciekawy, interesujący, czysty, słodki, taki wręcz musujący, przejrzysty efekt. Na skórze później, już jak jest sama baza po kilkunastu godzinach, czuję wyraźnie właśnie karmel. Jest to zapach karmelowy, jest to zapach waniliowy później w swojej bazie, ale absolutnie nie ulepny i nie płaski. Ten zapach absolutnie na mojej skórze nie robi się płaski, na ciuchach, na włosach nie robi się płaski. Jest przepiękny, bardzo pięknie się rozwija i też właśnie tak jak mówię, no ja go słabo dosyć czuję. I chcę nawiązać do tego, że on na ciuchach na przykład właśnie bardzo długo trwa. Ja myślałam, że on pachnie dosyć słabo, ale miałam bluzkę, taką bluzę, wiecie, nakładaną tam gdzieś na t-shirt i ja ją ściągnęłam, odłożyłam gdzieś i na koniec dnia założyłam. Ona była spryskana właśnie dosyć sowicie tym zapachem i jak założyłam tą bluzę, to mój mąż się zapytał, czym się poperfumowałam, a ja nie sądziłam, że ten zapach pachnie tak mocno, troszkę go czułam, ale no gdzieś tam, wiecie, nie myślałam, że pachnie tak mocno, a on normalnie projektował z tej bluzy, jak przeszłam, to się mąż od razu zapytał, czym się poperfumowałam. Także jest to dosyć, no jest to długotrwały zapach, jest to zapach projektujący, mogę tutaj potwierdzić, no bo tak jak mówię, projekcję jest samemu ciężko określić. Tak jak mówię, może Wam się wydawać, że słabo pachniecie, a wcale tak nie jest.
Także ja bardzo, bardzo polecam, zwłaszcza jeżeli nie macie budżetu na Flowerbomb Viktor & Rolf, myślę, że tym zapachem można się zainteresować. No za 30 zł nic nie tracicie, najwyżej wypsikacie gdzieś tam, wiecie, do szafy czy do łazienki. No natomiast ja uważam, że to się nie stanie, bo ten zapach jest naprawdę bardzo, bardzo interesujący. Także no ja osobiście polecam, no będę nosiła na pewno rewelacyjny, taki, wiecie co, też super na letni wieczór, na wiosnę też, na zimę, no też jak najbardziej. To jest taki zapach całoroczny i tak naprawdę taki fajny zapach sygnatura. Na mocne upały myślę, że się nie sprawdzi z powodu tego, zwłaszcza karmelu w bazie, który może być za słodki. W takich mocno gorących temperaturach to wszystko tak naprawdę staje się wtedy takie ulepne. Nawet czasem jak jest lekko słodkie, to się staje bardzo słodkie. Także tutaj trzeba uważać. Natomiast myślę, że właśnie ta herbata tutaj, ta frezja, to piżmo, ten kwiat pomarańczy, one tak bardzo, bardzo fajnie grają. Są takie, te perfumy są takie słodkie, wdzięczne, flirciarskie, ale zarazem kobiece. Bardzo, bardzo dobra propozycja zapachowa jak dla mnie. Ja jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Nie wiem, czy kupię coś więcej, tak jak mówię. Nie pytajcie mnie, czy będzie filmik o kolejnych zapachach z tej marki, bo nie chcę się tak deklarować. Ja, tak jak mówię, gdzieś tam moje inspiracje chodzą swoimi meandrami, także tutaj sobie daję totalną wolność, jeżeli o to chodzi. Natomiast kupiłam z ciekawości, w ogóle nie żałuję. Jeżeli bym zużyła ten zapach, no to nie wiem, czy nie kupię sobie kolejnej butelki, a być może Flowerbomb. Pamiętam, że Flowerbomb Viktor & Rolf to było takie moje marzenie zawsze w sumie. Jak raz byliśmy u koleżanki mojej mamy, jak jeszcze byłam w szkole, chodziłam do szkoły, to zobaczyłam u niej właśnie na toaletce Flowerbomb i z taką nabożnością się patrzyłam na ten zapach. Bardzo chciałam powąchać, ale było mi głupio zapytać, więc tak tylko pamiętam tą buteleczkę stojącą na tej toaletce i moje pragnienie, żeby wziąć ją w objęcia, wiecie. <laughs> Także być może kiedyś Flowerbomb w oryginale wyląduje w mojej kolekcji, nie wykluczam. Na tą chwilę chciałam przetestować to. No ja polecam, jeżeli chodzi o Flowerbomb, to polecam. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o inne zapachy, nie mam pojęcia. I dajcie mi znać, czy Wy coś próbowaliście z Dossier. Już tam ktoś pisał w komentarzach pod innym filmikiem właśnie, że Dossier próbował. Jedna osoba, że super, druga, że tam niekoniecznie. No tak jak mówię, ja tylko jeden zapach testowałam, ale jestem mega z niego zadowolona, także dawajcie mi znać, czy tą markę już poznaliście, czy skorzystaliście z niej. I co jest ciekawe, ta marka jest na Fragrantice, normalnie można oceniać te zapachy i tam ludzie właśnie pisali, że jeżeli chodzi o to Flowerbomb, czyli te Gourmand White Flowers, jest to zapach kropka w kropkę jak Flowerbomb. Nawet ktoś tam kupił swojej mamie oryginał Flowerbomb i ta mama tej osoby powiedziała, żeby oddać oryginał, bo tu jest, wiecie, można psikać się bez żalu. <laughs> No zgodzę się z tym i można to wziąć w podróż i nic się z tym nie stanie, nawet jak się stanie, to nie tak szkoda. Także spróbujcie sobie, dajcie znać, jak się to Wam sprawuje, czy inne zapachy z tej marki testowaliście. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!